Beczka Janusz Chirurg.
Bądź mną. Ano level 16. Mój stary to fanatyk amatorskich operacji domowymi sposobami. Jak byłem mały, podał mi środki nasenne. Rozciął nogę i wsadził piłkę tenisową do środka. Gdy się obudziłem, usłyszałem od niego: Diagnoza jest jednoznaczna. Wykryliśmy u pana guza kolana.
Ja pierniczę, nie. No, zrozumiałbym jeszcze jakieś takie lekkie leczenie, typu podanie plastra, nie wiem, odcięcie jakiegoś kawałka skóry, tak dosłownie leciutko, żeby nic nie bolało. Ale wsadzanie piłki tenisowej, żeby... Kurde, zapomniałem słowa. Nie wiem, udawać chorobę, to już trochę przesada.
Operacja jest niezbędna. Tate, przecież ty mi tą piłkę tam wsadziłeś. Nie pyskuj. I uj! Skończyły się środki nasenne, więc ojciec kazał mi zacisnąć zęby i być mężczyzną. Tak, kurdie. Wycinał tę piłkę bez znieczulenia. Ból był niesamowity. Mimowolnie
O, ua! Wycinanie skóry czymkolwiek samo w sobie już jest strasznie, kurde, bolesne. Ale bez znieczulenia, ja pierniczę, że on to jeszcze zaszył, nie mogę, nie, to jest za mocne.
płakałem i krzyczałem z bólu. Ojciec ciągle dopowiadał: <laughs> jaki lamus płacze XD. Parę lat później organizował urodziny młodszej siostry. Mała zażyczyła sobie podłużne balony, żeby móc z nich robić zwierzątka. Stary pojechał do sklepu, ale okazało się, że nie mieli takich balonów. Podał mi pigułkę gwałtu. W kieliszku z piccolo. Obudziłem się z zabandażowanym brzuchem na łóżku. Z zastawy brakowało jednego noża. Na ziemi
Nie, powiedz mi, że on mu wyciął, kurde, jelita i z tego porobił te wszystkie pluszaki.
leżała cała masa zwierzątek z balonów. Wszystkie jakieś takie dziwne, białe. Okazało się, że stary wyciął mi jelito i je nadmuchał jak te pieprzone
Kurde, wiedziałem, wyciął mu jelito i porobił, kurde, z tego te balony. Nie, nie, ten odcinek zmierza coraz bardziej w złą stronę.
balony. Wszczepił mi w przewód pokarmowy rurę od odkurzacza. Jeperdele.exe. Poszedłem na kibel. Coś mnie zaswędziało na brzuchu, więc chciałem się podrapać. Przy drapaniu usłyszałem w środku brzucha pstryknięcie. Proces .exe uruchomiony. Moja dupa zaczęła wciągać wodę z kibla. Okazało się, że stary nawet tej rury przy przeszczepie nie odłączył od odkurzacza. Od tej pory jak mamę chce podkurzać dywan, to woła: Synek, siadaj i odpalaj na trójkę! Łapie mnie za ręce.
Ja pierniczę.
Ciągnie
<laughs> Co on niby z nim odpieprzył? Ten odcinek jest tak zły pod względem, kurde, leczenia jakiejkolwiek operacji, że to jest jakiś pieprzony hit. Żeby z syna zrobić odkurzacz, wkładając mu pieprzoną rurę od odkurzacza, kurde, do dupy, czy do jelit, czegokolwiek.
po całym domu, a moja dupa trze po podłodze, wciągając brudy, łzy upokorzenia, które skapują mi po policzkach. Dodatkowo nabłyszczają parkiet. Najgorzej było ostatnio, jak ojciec potłukł szklankę w kuchni. Och, ja pozamiatam. Nic nie będziesz zamiatała. Dupa bolała mnie bardziej niż ojca, jak sąsiad Passata kupił. Aktualnie się ukrywam od tygodnia w budzie dla psa, bo stary dowiedział się, ile płacą za nerki.
Ała!
Na dodatek widziałem, że kupił środki nasenne. W sumie całkiem tu wygodnie w tej budzie. Dużo miejsca, bo psa już nie mam. A mieliśmy ich już sporo. Pierwszy nazywał się Skalpel. Zgadnijcie, kto go tak nazwał.
No. Stary próbował jako pierwszy na świecie zastąpić jego serce kostką od kibla, zachowując czynności życiowe. Skalpel nawet się nie wybudził z narkozy, ale
Jeśli próbujesz zastąpić serce kostką od kibla, to czego on się kurde spodziewa? Przecież to oczywiste, że żywa dusza by tego nie przeżyła.
chociaż jak zdechł, to pachniało cytrusami. Później był Chromek. Ojciec też z nim eksperymentował. W sumie to dokonał nawet pewnego przełomu w medycynie dzięki Chromkowi. Wszczepił mu dodatkowy chromosom z pałeczek do uszu. Jako pierwszy na świecie zaraził zespołem Downa. Po Chromku mieliśmy jeszcze kilka psów, ale żaden nie żył dłużej niż miesiąc.
Aha.
Dwóch z nich popełniło samobuja. Parę uciekło. Był jeszcze kot. W sumie dalej jest, ale wszystkim prócz ojcu wydaje się, że jest martwy. Nie je, nie pije, śmierdzi zdechłym kotem, jest sparaliżowany, czasem rusza tylko głową, ale tylko
Trzymać w domu zdechłe zwierzę, które gnije. Kto normalny tak robi?
od poniedziałku do piątku o 7:30. Właśnie o tej porze, kiedy stary miał budzik nastawiony, który wszczepił mu zamiast mózgu. Chciałbym, żeby moim ojcem był dr Dre albo dr Oetker, ale mój ojciec to doktor stary Anona, fanatyk amatorskich operacji domowymi sposobami.
Co?
Brak profitu.
Ja pierniczę, żeby z własnego syna robić faktycznie, że królika doświadczalnego. To trzeba mieć kurde we łbie. To mi się w głowie nie mieści.